Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Drodzy Państwo, a w drugim pojedynku Gali Strife w kategorii lekkiej do siedemdziesięciu kilogramów zaprezentują się w narożniku niebieskim zawodnik klubu Spartakus Rzeszów Mateusz Bieniasz. A jego rywalem będzie w czerwonym
Rozjemcą tego starcia sędzia Tomasz Bronder.
Czas na rundę pierwszą.
Tomasz Bronder między innymi jest sędzią gali K S W.
O, na razie pierwsze ataki bardzo chaotyczne, ale no, tak jak mówiliśmy w poprzedniej walce, młodzi zawodnicy raczej nie, nie, nie kalkulują.
Ale od, od razu od presji rozpoczął Mateusz, zajął środek oktagonu, to on wywiera jakby presję, zmusza swojego rywala do, do myślenia, czym za chwilę może wystrzelić. Stara się zamknąć, ach, tutaj do, dobra próba, poszedł tylko w swoją prawą stronę, Kuba od razu chciał zamknąć go swoim lewym kopnięciem Mateusz.
O, bardzo zła próba.
Ale teraz dobrze, dobrze, Konsa Kuba, dobra odpowiedź z jego strony.
Tak, także wysokim kopnięciem. Obaj takie dosyć niskie i szerokie pozycje, także wygląda na to, że nie przyszli. O, dobre prawe i chyba koniec, tak jest.
Uuu, tu będzie koniec za chwilę i przerywa to sędzia Bronder. Zanurkował po nogi Kuba, wybronił to Mateusz, po czym no naprawdę skarcił go niemiłosiernie i sędzia Bronder, dbając o zdrowie zawodnika, musiał ten pojedynek zakończyć. No naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra czutka Mateusza Bieniasza i dopisuje on już czwarte zwycięstwo w formule amatorskiego M M A. No był ten atak, to zejście w nogi wydawało się po tej naprawdę dobrych wymianach w stójce z, z, zarówno ze strony jednego i drugiego. Trochę Krzysiek taki nieprzygotowany, troszeczkę chaotyczny, łatwo od tego obronił się Mateusz.
Tak, ale też trzeba pochwalić go, bo wyczuł to sprowadzenie, wybronił, od razu skontrował takim krótkim prawym i, i jak tylko poczuł, że zranił przeciwnika, to, to, to rzucił się dobijać i nie, no, jakby nie pozwolił sędziemu na, na, na dłuższe trzymanie walki.
Że zmusił go bardziej do przerwania tej walki. Bronder musiał sędzia przerwać i, no i fajne zwycięstwo.
Fajne zwycięstwo i też trzeba powiedzieć, że jest to formuła amatorska i tutaj sędzia jest przede wszystkim od tego, żeby zadbać o zdrowie zawodników i troszeczkę czasami te pojedynki z jego strony mogą być przegrywane wcześniej.
Drodzy Państwo, walka zakończyła się w rundzie pierwszej przez techniczny knockout. Zwycięzcą jest Mateusz Bieniasz.
I mamy czwarte zwycięstwo Mateusza.
A nagrodę wręczy Zbigniew Sobik, prezes spółki Sobchem.
No niestety na niekorzyść dla tutaj obecnych kibiców wygrywa reprezentant Spartakusa Rzeszów, ale naprawdę to było bardzo dobre kończenie z jego strony. Przytomne, przytomna obrona, przytomna ta kontra ciosem i tak naprawdę nie pozostawił złudzeń, zmusił sędziego do przerwania tego pojedynku.